Kilka minut po siódmej do tymczasowej kwatery kapitana Tomasza Rajskiego wszedł przystojny mężczyzna ubrany w granatową kurtkę ze skórzanym kołnierzem. Zdjął z głowy kapelusz, rozpiął guziki kurtki, otarł twarz chustką do nosa i stał niezdecydowany pośrodku saloniku. Z topniejących na obuwiu resztek śniegu w mgnieniu oka powstała niewielka kałuża. Kapitan Rajski spał ułożony na wznak, lekko pochrapując. Przybyły zbliżył się do niego i twarz mu się rozjaśniła. Potrząsnął ramieniem śpiącego. Halo, kapitanie! Co, jak? Dlaczego cygaro? Mamrotał Rajski. Ponieważ taką okazję trzeba uczcić, kapitanie, zawołał przystojny brunet. Kapitan Rajski otworzył oczy i jak Wańka wstańka usiadł na kanapie. Czy to możliwe? Obydwie dłonie wyciągnął do powitania. Obywatelu kapitanie, melduje się podporucznik Zdzisław Dąbrowski, przydzielony do posług. Tylko nie do posług, tylko nie do posług, uścisnęli się serdecznie. Siadaj, stary, mów skąd się wziąłeś, co słychać, w ogóle opowiadaj, a ja tymczasem doprowadzę się do porządku. Znali się od dobrych paru lat. Dąbrowski był wówczas jeszcze sierżantem, a Rajski porucznikiem. Współpracowali przy ujęciu groźnego bandyty szatana, likwidacji głośnej szajki fałszerzy obrazów oraz przy drobniejszych sprawach. Sierżant Dąbrowski ukończył szkołę oficerską i jako prymus miał możliwość swobodnego wyboru miejsca pracy. Wybrał Szczecin. Tego dnia, gdy o 6 rano dowiedział się, że zostaje przydzielony do pomocy kapitanowi Tomaszowi Rajskiemu z Komendy Głównej, uradował się szczerze. Czy Sylwestrzak powiedział ci, jakiego rodzaju pasztet na nas czeka? Zapytał Rajski. Powiedział mi tylko tyle, że na statku był trup i że zanosi się na coś ciekawego. Zanosi się, Rajski odął wargi. Co mówisz? Mówię, że się zanosi rzeczywiście. Poczekaj chwilę, zaraz kończę. Nie mam nawet żyletki ani maszynki, żeby brodę oczyścić z chwastów. Co u ciebie? Normalka. Ostatnio nic ciekawego. Handel dewizami, dwa powieszenia, takie tam historie. Ożeniłeś się? Kilka razy miałem już zamiar. Uciekały? Nie, to ja od nich uciekałem. Trafiałem na dziwne kobiety. Bez przerwy chciały mieć chłopa w domu. Tomaszu, słuchaj, co ci się śniło, gdy cię budziłem? Wspomniałeś o cygarze. Mówiłem o cygarze przez sen? O, kiepsko ze mną, ale cierpliwości. Oko ci zbieleje, gdy zobaczysz to cygaro. Zabrzęczał telefon. Czyjś głos zapytał. Czy śniadanie mam podać do kabiny, czy zejdzie pan do mesy? Dąbrowski powiedział chwileczkę i przysłonił mikrofon telefonu dłonią. Trafiliśmy na pierwszorzędną sprawę, Tomaszu, rzekł z uśmiechem do Rajskiego. Pytają, czy raczymy pofatygować się na śniadanie do mesy, czy mają podać tutaj. Jeśli już są tacy uprzejmi, przekąsimy coś, he? Niech dają tutaj. Tylko zaznacz, że idzie o dwa śniadania. Halo? Kapitan Rajski prosi o dwa śniadania do kabiny. Dlaczego dwa? Po prostu ma tu gościa z komendy i pragnie go nakarmić. Kapitan Rajski ściągnął pościel z kanapy, przerzucił ją na koje, zasiadł w fotelu naprzeciw podporucznika Dąbrowskiego i powiedział: Nic się nie zmieniasz. Cieszę się, że znów będziemy razem pracować. Zdaje się, że sprawa będzie trudna. Słuchaj uważnie. Znasz Sylwestrzaka dobrze?
To mój przełożony. Zasłużyliście na baty. Wy wszyscy, na czele z Sylwestrzakiem. Słyszałem coś. Aha, słyszałeś. Więc jak to oceniasz? Rozkaz jest rozkazem. Wy w komendzie głównej jesteście wyżej i macie tę nad nami przewagę. Nie kończ, bo znów zaczniemy się sprzeczać jak dawniej. Rozkazy zawsze trzeba interpretować na korzyść dobra ogólnego. A o jakie tu dobro idzie? O dobro śledztwa, którego celem jest wykrycie przyczyny nagłej śmierci marynarza. Tylko to się liczyło i liczy. Więc dlaczego natychmiast po otrzymaniu wiadomości ze statku nie zaczęliście działać? Pewnie. Najlepiej wystawić wartę i czekać z założonymi rękami na jednego pana cudotwórcę, który przyjedzie w kilka godzin po zdarzeniu, splunie kilka razy przez ramię i wyczaruje to, czego już nigdy nie uda się odtworzyć. Jesteś niesprawiedliwy, Tomaszu. A mówiąc o odtwarzaniu, co masz konkretnie na myśli? Słowa, mój drogi, słowa. Dziś wszyscy ludzie, którzy się na tym statku znajdują, będą mówili inaczej niż wczoraj. Wczoraj wieczorem mówiliby inaczej niż zaraz po wypadku. Rozumiesz teraz? A jeśli sprawca, bo musimy założyć, że w tej sprawie będziemy mieli do czynienia ze sprawcą lub sprawcami, więc jeśli sprawca zdążył wszystko poprzekładać, stworzyć nowe pozory, nie mówiąc już o trudnościach z ustaleniem w tych warunkach alibi, to grozi nam wdepnięcie w bagienko, z którego i 10 wołów nie zdoła nas wyciągnąć. Proszę wejść, zagrzmiał w stronę drzwi. Wszedł steward Nowicki z ogromną tacą. Proszę postawić to na stole. O tam, wskazał ręką. Dziękuję. Jedzmy, powiedział, gdy za stewardem zamknęły się drzwi. Możemy jeść i rozmawiać, szkoda czasu. Nikogo wczoraj nie przesłuchiwałeś? Zapytał Dąbrowski. Uciąłem sobie małą pogawędkę z kapitanem Malinowskim. Dowódca jest przejęty w specyficzny sposób. Wbił się w galowy uniform, pociąga koniak, wygląda trochę jak żałobnik. Chyba go nawet rozumiem. Nikogo nie podejrzewa o nic, a o tym marynarzu Sawickim wydał najlepszą opinię. Słowem, plewy. Do prawdziwej kawy dolewają tu mleka. Też pomysły, skrzywił się z niesmakiem. Kiedy będą wyniki sekcji i analiz? Zapytał Dąbrowski. Już tu powinny być. Która godzina? Za 28. Poczekajmy jeszcze trochę. Szynka całkiem, całkiem, co? Nałożył sobie nową porcję na talerz. No więc słuchaj. Spotkały mnie wczoraj trzy, że tak powiem, niespodzianki. Wolałbym, abyś zaczął od początku. Dobrze. Początek był taki. Starszy marynarz Jan Sawicki około 2:30 opuszcza statek i udaje się do miasta. Saturn miał wyjść z portu o 3:00. Marynarz Lutowski, pełniący wachtę przy trapie, utrzymuje, że Sawickiego zwolnił pierwszy oficer, Kowalski. Tak miał mu oświadczyć Sawicki. Kowalski zaklina się, że Sawickiego nie widział od przedwczoraj. Ergo nie mógł mu udzielić przepustki. Na statek wraca z dyrekcji linii kapitan. Aha, na pokładzie w tym czasie nie było również pierwszego oficera. Drugi oficer, Wrębski, wysłał po niego i po Sawickiego taksówkę. Taksówką przyjeżdża Kowalski, ale bez Sawickiego. Statek czeka, kapitan denerwuje się i Kowalski, i Wrębski zaczynają szukać Sawickiego.
Na statku? Wtrącił pytanie Dąbrowski. A gdzie? Mieli biegać po całym Szczecinie i wołać: wróć, bo cię kapitan obedrze ze skóry. Chciałem tylko wiedzieć, czy go szukali po całym statku, czy od razu w jego kabinie. Według dotychczasowych zgodnych relacji oficerowie udali się po prostu do kabiny Sawickiego. Czy to jest dziwne? Nie, to jest normalne. Zastanów się, gdzie powinni rozpocząć poszukiwania. W kominie czy w miejscu zamieszkania. Co było dalej? Natychmiast zawiadomiono kapitana statku, ten zadzwonił do was, wy do nas, resztę znasz. Niezupełnie. Nie wiem, co działo się na statku później. Obejrzeliśmy tego Sawickiego, to znaczy obejrzał go również lekarz. Zauważył sińce na szyi, z położenia zwłok wywnioskował, że zgon mógł nastąpić w konwulsjach. Technicy zrobili swoje, lekarz zabrał się do sekcji i to wszystko. Czekamy na wyniki. A twoje niespodzianki? Powiem ci o nich krótko. Pierwsza to nienaturalny zapach ubrania Sawickiego i kanapy, na której leżał. Obwąchałem ją dokładnie, ale ten zapach z niczym znanym nie chciał mi się skojarzyć. Druga to właśnie cygaro, o którym, jak twierdzisz, ględziłem coś przez sen. Podniósł się z fotela i włożył rękę do kieszeni marynarki przewieszonej przez oparcie krzesła. Obejrzyj to sobie, ale ostrożnie. Cholera wie, co jest w środku. Wreszcie trzecia niespodzianka. Spójrz. Znalazłem to na podłodze za drzwiami, gdy wróciłem nad ranem z oględzin kabiny Sawickiego. Wręczył mu białą kopertę. Dąbrowski odczytał na głos. Radzę gadać z cieślą o Fokus Pokus Hamburg. Interesująca wskazówka, powiedział. Co znaczy fokus pokus? Zaraz, zaraz. Światło. Fizyka światła, jakby doznał olśnienia. Światło powiadasz? Rajski zaczął wiercić się w fotelu. To znaczy? O ile pamiętam, fokus oznacza ognisko. Punkt, w którym zbiegają się promienie odbite przez zwierciadło kuliste lub załamane w soczewce. Zdzisiu, jesteś genialny. Masz u mnie piątkę z fizyki. A co powiesz o tym cygarze? Dąbrowski obracał cygaro w palcach, odczytywał znaki na opasce, ale nie widać było, aby go ono wprawiło w zaciekawienie. Cygaro jak cygaro, podał je ostrożnie Rajskiemu. Gdzie je odkryłeś? Wyobraź sobie w walizce Sawickiego. Leżało sobie samotnie wśród butelek ze spirytusem, kilku setek papierosów, tytoniu fajkowego i 20 pudełek kremu Nivea. Wygląda to na handelek, skonstatował Dąbrowski. Krem rozumiem, wódkę rozumiem, ale to jedno, jedyne cygaro? Popatrz uważnie. Rajski pochylił się nieco w stronę Dąbrowskiego i kierując koniec cygara w oczy podporucznika, przekręcił plastikową opaskę. Fizyka światła, co? Jak pragnę zdrowia! Dowcipne urządzenie. Świeci obydwoma końcami. Kapitan Rajski odwrócił cygaro. Nagrzewa się? Zapytał Dąbrowski. Chyba nie. Bądź ostrożny i zgaś to paskudztwo. Fokus pokus, powiedział Rajski. Czy ten twój fokus może mieć jakiś związek z tym cygarem? Radzę ci przekazać je do laboratorium. Niech sobie połamią głowy. Ale Hamburg? Czy oni mieli zawijać do Hamburga? Tak. Czyżby aż tam prowadziło nas to nikłe światełko?